Kurwa, do nosa mi wpadło. Dobra, na drodze czysto. O kurwa, ale wpadł. Mam 4 bary teraz prawie. Kurwa, nie lecę tego. Jakie 4, co ja pierdolę. <laughs> 2. Ale szybciej. Czuć prędkość. Ale tu był no stop. Tutaj chujowo. Plecak leży, leży, nikt nie zajebał. No i wyhamowałem do zera. Coś jak czapka. Ło. Ło kurwa. Tylko bieg wbiję i jadę. I teraz nie przeskoczył skurwiel. Raz to dauwa. Dobrze, dobra, jadę. Troszkę szybciej. O kurwa, drzewo. Kurwa, do nosa mi wpadło. Tutaj ślizgawica potężna. Tutaj szybkie do hamu. Kurwa, dupę zahaczyłem o siodełko. Tutaj ciasno, ale własno. Tutaj kurwa mać, jeszcze mi się wypierdolił na koniec. Dobra. Ło. Dobra. Ło, tutaj trochę krzywo.
O, i tutaj koniec. Fajna. Jeśli mi się podoba. Dobra, tu sobie jeszcze zrobię taką linię alternatywną jakby. W sensie, bo tutaj ogólnie jak jedziemy, mamy taką w chuj ciasną bandę. W sensie bandę, którą się wchodzi tak bardzo chujowo. Albo ją będę poprawiać. Tutaj o. Wjeżdża się w nią kurwa bardzo ślizgo i jest dziwnie. Jeszcze z moim rowerem XL-ką. I niedługo jeszcze z muletem to w ogóle będzie. Zresztą mulet bardziej się do zakrętu rwie, ale nie wiem, zobaczymy jak to. Ogólnie to wiem, że trochę macie nudy i jedna traska. A dzisiaj jest taki warun, jeszcze mam mało powietrza. Mam Prokora, Prokor mi się wentylek zalepił, ciężko w ogóle pompować powietrze nie mogę, cały czas czekam, w sensie mam cały czas zmienić te wentylki na zwykły bez Prokora, bo i tak tego nie wykorzystuję. Założyłem go jak na czarnej byłem, bo tam się przydaje, ale bez przesady, że tutaj tak naprawdę no przy 1-2 bara z tyłu raz mi się zdarzyło dobić, jak lądowałem na korzeniu. I tak to tyle. I trochę ciężko w ogóle się na inne trasy napędzić. Tą jeszcze jako taką mamy trochę bardziej w dół. Ale reszta hopki, hopki da się, ale trzeba w chuj korbić. A nie jeździłem z 2 tygodnie na rowerze. Nie no, może bez przesady, że 2 tygodnie, ale chwilę nie jeździłem. Dobra, ja tutaj odgrabię kurwa nogą i coś będę... Jeszcze tutaj mamy fajne drzewo, z którego wyrasta fajny korzeń, jeden, ale na pewno będzie ich tutaj więcej. Więc jak przyjdę później z łopatą może, ale nie wiem, czy mi się chce zakurwać na samą górę po nią, to coś tutaj wykopię korzeń i może tutaj powstanie jakaś mała wybitka tam do bandy i ją na pewno będzie trzeba zrobić większą, bo jakieś dzisiaj i chcesz wejść sobie trochę tutaj, wybierzesz trochę złą linię, chcesz wejść sobie tędyk, no to da się, ale no nie będę mówił, że się nie da, bo się da na pewno, ale można by było zrobić większą tak naprawdę. Dobra. Patrzę, to na razie sobie tędyk tą krechą przejadę, tutaj jakaś dziura. O, czekaj, czekaj. Bo ja zapomniałem, że mam kurwa nowe klocki, mnie podcina na tym. No, jak będą tam korzenie, to będzie dość ciekawe w sumie. Trzeba będzie tą bandę ciąć jakoś. A coś się na pewno wykmini, żeby nie było. Jak chcecie, kurwa, bo nie mam na razie pomysłów na odcinki, to jak chcecie, to mogę wam bajczyk nagrać. Tylko napiszcie w komentarzach. No i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No. Ogólnie to stwierdziłem sobie, że idę sobie coś teraz pokopać, bo na jazdę trochę już mi się nie chce, bo jeszcze jakieś 2 godzinki. Idę sobie coś pokopać. Mam jedną traskę do kopania z góry na dół też, więc myślę, że będzie co do roboty. Więc widzimy się już na górze, może jakiegoś timelapsa zrobię, chociaż mam 50% baterii to. Dobra, jedziemy.
Trzeba ogólnie dobrą prędkość dobrać na tą pedałówę tutaj. Kurwa mać.